Hej! Dzisiaj będziemy robić coś! Więc tak, to jest sekret, co będziemy robić, więc tak. I to zawiera składniki są w tym cukier, brzoskwinia, kiwi, co jeszcze?
Morela.
Jaka morela? Śliwka, morela.
Nie brzoskwinia, tylko morela.
A, morela, nie brzoskwinia. Tak. I cukier, no mówiłam cukier, no chyba nie. I kostki lodu. Więc tak. No. Więc <laughs> nie wiem, co powiedzieć.
Plus winogrono.
Miksuję. A, i wino. I teraz zobaczyliście takie kubki, więc teraz wam opowiem o nich. Ale bajzel w kuchni mamy, ale to tak cicho bądźcie, nikomu nie pójdzie. Okay, więc coś będziemy robić takich w kubeczkach.
Chyba oni nas lubią, bo jesteśmy takie śmieszne.
<laughs> Okej, dobra, więc mam tutaj kubeczek, co będziemy mieć. Starbucks kubek. <laughs> Maja. Ma taką pokrywkę. Ma taką słomkę zieloną. Pycha. I to Starbucks. Starbucks. Reklamujcie. Tak, i w oby w nich będziemy mieć nasze rzeczy. <laughs> Rzeczy. Naszą piechotkę. To jest twoja pokrywka, Maja.
Tam.
Rzuć mi ją.
Czemu?
Bo muszę ją na chwilę.
Wyrzucić?
Nie, rzuć mi tutaj. Dlatego pewnie nas lubicie, bo jesteśmy takie śmieszne. Co nie? Nowy style. O, to jest jak ten długopis, tym coś takiego. Jak jesteś w biurze, no to masz tutaj długopis i jest włożony do czegoś i później tak. I później wkładasz tak. Nie, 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 chyba nie rozumiecie. I tak, i robiliśmy to tylko same, bez pomocy. Bez pomocy.
Ani babci, ani mamy.
Tak. Niestety tak. A, jaki piękny zegarek.
<clears throat>
Podnoszę go. Podnoszę go.
Jaki zegarek? Tak? Monika, tego jest
No to może już chyba wystarczy tego miksować. Ej!
O, i jak chcecie wiedzieć więcej o tych kubeczkach, gdzie je można dostać, no
Idźcie do Starbucksa i będziecie je mieć. <laughs>
to będzie link w opisie.
Tak.
Ile tych winogron?
<laughs> Mi poleciał.
Co?
Później ci powiem. Bo te winogrona są bardzo dobre.
Dobra, no to musimy chyba zostawić sobie do szkoły.
No, tak będziecie mieć dużo. Przecież już to są ostatnie winogrona. Już. To są do szkoły robione.
Okej, dobra, więc będzie w link opisie i też będzie tam jeszcze na przykład, gdzie są na przykład, no bo Starbucks tak ma takie fotki na Instagramie, no, na YouTubie chyba jest, nie wiem, bo jak jest, no to wtedy będzie link w opisie.
No i to.
I też link w opisie do Snapchata, Instagrama i takie różne rzeczy. Oczywiście. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Więc tak. No, tak. To jest. Dużo tego jest.
A gdzie babcia?
Myślę, że
No.
sorry za te głosy w tyle, przepraszam bardzo. Nikt nie wie, że nagrywamy. I teraz myślę, że możemy już wlewać to coś. Więc duże, duże, małe, duże, małe, duże, małe, duże, małe, duże, małe. I nie róbcie tego obcego kogoś. Więc teraz ma siostrzyczka składa z miksy. I to jest to, co wygląda trochę jak sraczka. Ale pewnie będzie dobre. Coś tak czuję. Weź też tutaj, żeby było do ostatniej linii. Weź se wszystko. Nie poczekaj, dobra, teraz wlej mi trochę. Jesteśmy takie dobre tym, że po prostu... Dobra, poki.
I jest porówno.
No powinno być. Okej, więc Nanusie.
Czy
Dobra, nie. Okej, vloguję dzisiaj. Vloguję, cześć. Mamy bajzer w kuchni. Zatrzymaj to, proszę. I teraz to opowiedz coś.
Także dzisiaj robimy niespodziankę. Mamy taką niespodziankę, tylko <laughs> sorki za to pudło, ale nie wiem, dlaczego tu jest i poczekajcie, bo muszę wziąć kamerę. Tylko żeby tam to coś nie spadło. Musi ma być. Okej.
Okej, no więc tak, zaczynamy.
Także robimy próbę testu. Pum!
Hej! Witamy na kanale Bliźniaczki na zawsze. Dzisiaj będziemy robić... No, będziemy testować.
A co?
Smoothie!
Smoothie w kubeczku ze Starbucksa.
Tak.
Tak. <laughs> To trochę wygląda takie sraczko buraczkowe.
Już mówiliśmy to na początku filmiku, więc jak się włączyliście do...
Więc
mówiliśmy, co już w tym jest, takie rzeczy, więc będziemy testować. A na końcu później tak opowiemy wam coś. Ale nie wiem co, ale jeszcze nie na pewno. Po prostu, o, widzę siebie.
I widzimy się w tym.
I tak i tak ten filmik już trwa 8 minut, więc tak. Później po prostu będziemy mówić, jak to smakowało, czy to dobre i to same zrobiliśmy, więc 3, 4, o, poczekaj! Czekaj. To jest już drugie testowanie na naszym kanale.
Tak.
3, 4.
Tak. Także jest bardzo dobre.
Nie mogę z tym. To jest takie dobre, tak mi dodaje energii.
Energii do śmiania. Energii do żygania. Dodaję energii do żygania.
I chyba nie jest takie złe, jak myślałam. Tylko że takie kwaśne trochę. Trochę cukru by się przydało. Nie dostanę tam. 9 minut. Powiem wam ci.
Mamy cukier, nie zdradzamy marki. Bo to w końcu amerykańska marka, więc są bardzo <laughs> popularne.
Więc jeszcze ktoś ukradnie.
Widzę, że ktoś rozsypał.
Nie, kto by tak zrobił taki wandalizm? A nie!
Nie, <laughs> przepraszam. Teraz to trochę cukrowe wyszło. Jak lody.
No właśnie o to chodzi, żeby smoothe.
Dużo kostek lodu dodaliśmy.
Zimne na serio.
No.
Nie mogę. Przesuń się, bo cię nie widzę. Więc ile ty myślisz?
Słodko-kwaśne.
Ooo. Od 1 do 9. Od 1 do 10.
Myślę, że to jest 8 na 10.
Ja też.
Bo jest dobre, ale kwaśne i cukier nic nie pomaga.
Ale jakbym to piła, to bym mogła się żygać. Sam. Przepraszamy za głosy.
Za stół w cukrze.
Za głosy w tyle.
Muszę coś pozamiatać. W ogóle naszego brata coś urządliło. Pewnie komar, ale ryczy.
Koła.
Ryczy, jakby urządlił szerszeń.
Ale jesteśmy w Anglii, a chyba już nie ma w Anglii.
Jesteśmy w Ameryce!
Ale pochodzimy z Ameryki. <laughs> Nie, żartuję, nie.
Nie żartuję.
Ale byliśmy w Ameryce. I teraz musi każdy być cicho, bo nagrywamy film. Każdy musi być cicho, bo nagrywamy film.
Oj.
Idę na chwilę coś załatwić.
I posłuchajcie, ten. Jak chcecie, żebyśmy, no wiesz, nie może. I komentujcie, co chcecie, żebyśmy zrobili w naszym drugim filmiku. Więc tak. I wiem, że ten dzień to nie sobota, to jest poniedziałek. Niestety tak. I powiem to dlatego, no bo idziemy do Manchesteru w sobotę. Więc tak. I mieliśmy właśnie jeszcze, no właśnie przed chwilą mówiłam. Przed chwilą mówiłam, że dzisiaj jest poniedziałek i nie sobota. No bo w sobotę jedziemy do Manchesteru. Więc dlatego musimy to dzisiaj zrobić. Bo w inne dni już nie możemy, bo musimy iść gdzieś ze szkołą na wycieczkę. Co nie?
Mhm.
No, Żółwik. Więc ja 8 na 10, a ty? Więc to było na tyle.
Pa!
Pa! Do zobaczenia w następną sobotę.
Do zobaczenia. Albo w następnym filmiku.
No, tak naprawdę, no wiesz, bo następną sobotę, no bo będziemy w Polsce.
Filmiki będą powstawały najdłużej co tydzień, ale tak to będą powstawały co dzień.
I będziecie